Dzisiaj w telewizji Puls. Wszystko, co zobaczycie, wydarzyło się naprawdę. Lekarze, którzy za wszelką cenę ratują życie ludzi. Z kamerą na oddziale ratunkowym.
Spokojnie oddychać buzią.
Stan pani męża jest bardzo ciężki.
Dyżur dzisiaj o 22 w telewizji Puls.
Wow, szminka! I jak wyglądamy?
Bosko, ale jak mam usunąć te tłuste plamy, żeby nie zniszczyć mojej bluzki?
Użyj nowego Vanisha Oxy Action. Jest bezpieczny, bo nie zawiera chloru. Wystarczy nalać na plamę i delikatnie potrzeć. Vanish sam wyszuka i usunie plamy, nawet te tłuste. I proszę, bluzka idealnie czysta.
Wow!
Pamiętaj, dodawaj Vanish do każdego prania. Vanish numer 1 wśród Polek od 10 lat. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
A te wzdęcia? Nie do zniesienia. Chodzisz cała nadmuchana, wciągasz brzuch.
Wielu ludzi tak ma. Ja też.
Ale Hanka dała mi Ulgix wzdęcia, bo to mocna dawka i niska cena. On od razu rozbija te pęcherzyki w twoim brzuchu.
Ulgix.
A jak zrobi swoje, jest usuwany z organizmu. Spróbuj. Poczujesz się 2 razy pewniej i korzystniej.
Ulgix wzdęcia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gdy już nie da się zasłonić zbędnych kilogramów, rozpocznij program 14 dni Nestle Fitness. Jedz płatki Nestle Fitness na śniadanie i jeden inny posiłek, a po 14 dniach zechcesz włożyć na siebie mniej. Znacznie mniej. Bądź gotowa na bikini z pełnoziarnistymi płatkami Fitness.
Półprofesjonalista w półgolfie i półamator z półświatka na półpiętrze się spotkali. Półprawdą jest, że przy półmisku o półprzewodnikach rozprawiali, bo za każdą minutę do wszystkich dużych sieci pół płacisz, a pół nie. Pół na pół w Simplusie.
A, zwykła kostka toaletowa. Dobrze się bawicie? Świetnie, szefie. A ludzie myślą, że ona nas zabija. Co? Nowy Domestos ActiBlitz? Idioci! To nas zabija!
Nowy Domestos ActiBlitz. Jedyna kostka, która zabija bakterie i odświeża. Kupuj kostki toaletowe Domestos ActiBlitz i wspieraj przedszkola. Wskaż na domestos.pl przedszkole, które otrzyma roczny zapas środków czystości.
Nie musisz płukać ust przez cały dzień, by utrzymać świeżość i ochronę. Wypróbuj płukankę Colgate Plax. Pomaga ona usuwać bakterie z jamy ustnej przez pełne 12 godzin, dając Ci pewność długotrwałej świeżości oddechu zawsze i wszędzie. Colgate Plax. 12-godzinna ochrona antybakteryjna i świeży oddech.
Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
On me dit que nos vies ne Pas grand-chose, elle passe en un instant comme
Odkryj nieporównywalnie bogate lody Carte d'Or Bakalia. Carte d'Or. Te lody mają w sobie coś więcej.
Kiedy jesteś na szczycie, świat obserwuje cię non-stop. Dlatego non-stop potrzebujesz ochrony przed łupieżem. Clear Men z podwójną ilością składników odżywczych nawilża skórę głowy i zapewnia ochronę przed łupieżem do 48 godzin.
My name is Cristiano Ronaldo and I use Clear for Men.
Clear Men, 48-godzinna ochrona przed łupieżem.
Moje Milko? Z nim dobrze się trzymam.
Moje Milko. Z nim rozwijam skrzydła.
Moje Milko. Z nim mogę góry przenosić.
Pełne witamin owoce i pyszne mleko to właśnie Milko. Twoja naturalna porcja energii.
Milko. Natura w dobrej formie.
Teraz z moim Milko przyjemność ma nowy smak.
No wiesz, tyle ci już zawdzięczam, że masz u mnie duży kredyt zaufania.
A ja myślałam, że to wy macie u mnie kredyt.
No tak, mieszkaniowy.
Dobre nowiny szybko się rozchodzą. Tak jak kredyt mieszkaniowy w banku Nordea. Z niską ratą, szerokim wyborem walut i profesjonalnym doradztwem.
Czy na pewno pasujecie do siebie? Sprawdź i poznaj siłę swojego związku. Wyślij SMS pod numer 72 120. Wpisz barometr, kropka, swoje imię plus imię partnera. 72 120. Barometr, kropka, swoje imię plus imię partnera.
Jetson! Jesteśmy ludźmi z siłą i odwagą.
Jaki on kochany. Witam wszystkich. Rosie.
Co? Elroy.
Cieszę się, że wróciłeś.
O, nie chcę tak dużo.
Jetsonowie. Dzisiaj o 19:00. Pościgi, pogonie, pułapki, zasadzki, niespodzianki i psikusy. Całkiem nowe przygody Toma i Jerry'ego. Dzisiaj o 19:30 w telewizji Puls. Tom, Jerry, Kathy Baker, Sam Neill, Isabella Rossellini, Rutger Hauer, Miranda Richardson. Już wiesz, że weekendowe popołudnia w telewizji Puls to filmy dla całej rodziny. Najfajniejsze bajki, przezabawne komedie, fantastyczne filmy. Nie zabraknie komicznych zwrotów akcji. W sobotę o 13:00 Tom i Jerry, o 14:00 Magiczny Pierścionek, o 16:30 Festiwale Cyrkowe, a w niedzielę o 12:00 najpiękniejsze baśnie braci Grimm i o 14:00 pierwsza część filmu fantasy Merlin.
Zanim kupisz to, co zwykle, sprawdź cenę polisy w AXA Direct. Miej pewność, co kupujesz. Zadzwoń 19522. AXA Direct. Więcej niż standard.
Fantastyczne oferty WISK już czekają. Na przykład lekka kołdra na lato za 45 zł to aż 50% rabatu. Lub rabat od 20 do 50% na wszystkie krzesła do jadalni. Na przykład to eleganckie krzesło za 125 zł. Rabat aż 50%. Pamiętaj, oferta ważna tylko do poniedziałku. Przyjdź do JYSK po dobrą ofertę.
E compari, voglio suonare, e si suona un fischietto, e come si suona?
Pot cię blokuje? Uwolnij ramiona z nową Rexoną Men Sport Defense. 48 godzin ochrony przed potem. Zawsze. I wszędzie. Rexona Men Sport Defense. Nowa linia obrony.
Knorr przedstawia serial Mój sposób na. Występują Katarzyna Herman, Tomasz Brzozowski, Leon Brzozowski. Oglądaj od 10 maja. Sprawdź na www.knorr.pl.
Ropniu, melduj o postępach dzisiejszej inwazji na łazienkę. Każdego dnia liczba naszych bakterii wzrasta do 8 miliardów. Jedno spłukanko wystrzeli na całą łazienkę. Już są na kranie. I na tej kaczuszce.
Że co? Domestos?
O, jaki gęsty!
Powstrzymaj inwazję latających bakterii. Domestos używaj codziennie wieczorem. Domestos. Najchętniej kupowana marka wśród środków do czyszczenia toalet.
Big Milki od Algidy to pysznie śmietankowa porcja codziennej przyjemności. Big Milk. Codzienna chwila przyjemności. A w domu spróbuj także wyjątkowo śmietankowej Algidy śmietankowo-śmietankowej.
9, 10. Wygrałem, wy robicie herbatę.
No chodź. Tata nie lubi tego kubka. Ten. Nie za wygodnie ci?
Dla mamy jedna.
Dzięki.
Niezłą herbatkę razem robimy. To kto dziś zmywa?
No jak myślisz?
Ja, ale dlaczego ja?
Saga. To u nas rodzinne.
Czy wiesz, jak sprawić, by twoja skóra była tak miękka i gładka? Wystarczy używać pielęgnującego żelu pod prysznic Dove. Tylko Dove zawiera 1/4 kremu nawilżającego, który pomaga wzmocnić strukturę skóry. Pielęgnujący żel pod prysznic Dove. Kiedy odsłonisz swoją piękną skórę? Teraz wszystkie warianty żeli pod prysznic Dove w nowych białych opakowaniach.
Panie Hubercie, moglibyście dać w Millennium trochę więcej. Nie macie jakiejś promocji teraz? Słucham? Panie Hubercie, nie moglibyście dać w Millennium trochę więcej?
A wie pan, mamy taką promocję teraz.
Teraz na koncie oszczędnościowym w Millennium dajemy wam więcej. 6,5% w skali roku dla nowych środków. W promocji do końca czerwca bieżącego roku.
Ale trzeba się spieszyć.
Bank Millennium. Inspiruje nas życie.
Jedna sekunda potrafi zmienić całe życie.
Modliłem się, by przeżyć.
Mrożące krew w żyłach filmy.
Oczy uciekły mu w tył głowy. Z trudem oddychał.
Szok wideo. Dzisiaj o 20:30 w telewizji Puls. Dzisiaj w telewizji Puls. Wszystko, co zobaczycie, wydarzyło się naprawdę. Lekarze, którzy za wszelką cenę ratują życie ludzi. Z kamerą na oddziale ratunkowym.
Spokojnie oddychać buzią.
Stan pani męża jest bardzo ciężki.
Dyżur dzisiaj o 22:00 w telewizji Puls.